Jak wiecie lub nie, jakiś czas temu Rockstar poinformował na swoim profilu na Twitterze o możliwej dacie premiery trailera GTA 6. Patrząc jednak na samo to, jak długo podtrzymują na życiu GTA 5, jak dużo razy zawiedli w ostatnich latach graczy, uznałem, że pora po raz ostatni zagrać w GTA 5 tak jak trzeba. Bez dziwnego roleplayu,
Stary, ci matkę na śmie.
bez nawiedzonego trybu online, po prostu GTA, jakie każdy zna i szanuje. Ale piękny wieczór, o Boże. Jestem patusem. Witam piękni ludzie w GTA. Uznałem, że pora zagrać sobie w GTA 5. Jak grać w GTA, to grać w GTA, tak? Witam w kolejnym odcinku, widzowie. Dzisiaj stwierdziłem, że zagramy sobie w GTA 5, bo ciągle grać w Minecrafta ile można. A z racji, że GTA 6 jest prawie już na horyzoncie, no to uznałem, trzeba powspominać GTA 5 w najlepszy sposób, w jaki tylko się da. Ty dziko. Naucz się jeździć, kolego. Jestem Sigmą, tak? Ogólnie nie podoba mi się to auto i bym je wymienił na coś lepszego. Jakieś takie z dupy. <laughs> O nie, no policja mnie goni. Trzeba się ukryć. To auto już jest spalone, więc... Dobra. O nie, to jest policja, to jest policja, to jest policja. Widzicie, gnębią mnie bez tak naprawdę jakiegoś większego powodu. Dobra, szukajmy jakiegoś lepszego auta. Ja tutaj ich przechytrzę, bo mam 500 IQ. Record video. Record video. Piesi mi tutaj wchodzą na dróżkę rowerową. Proszę Państwa, jesteśmy świadkiem, jak piesi wtargnęli na ścieżkę rowerową. Ja tutaj tak na dobrą sprawę nie jestem winny, a do wszystkich hejterów, którzy piszą, że mogłem hamować, pójdzie osobne pismo. O kurczę, <laughs> pomyliły mi się przyciski, chciałem zgasić światła.
Jak boli, oj, jak boli.
Lecimy dalej. Nadal nie mam jakiegoś auta, co mnie trochę smuci. Ile można tutaj jeździć na tym skuterku? Kiedyś w ogóle a propos skuterów, z kolegą gdzieś zaczęli nam się wyświetlać ludzie gdzieś na Facebooku. Nudziło nam się, jak siedzieliśmy chyba na Discordzie i zeszliśmy tak daleko w jakiś rabbit hole jakiejś randomowej wioski w Polsce, że znaleźliśmy cały gang takich 14-latków w bluzach z Pitbulla, co <laughs> kurwa, jeździli na skuterach i to ich było dużo, dużo ich było. Nie będę patusem. Jest dzisiaj dzień bez słowa na K. Wiecie, o jakie słowo chodzi? Nie no. O kurczę. <laughs> Widzicie, jest dzień bez słowa na K. Udało mi się. O, widzicie? Policji uciekliśmy. To można zostawić tutaj na torach. Idziemy stąd. Palimy tak zwaną lotkę. Mała zadyma została zrobiona, ale to taka wstępna. Ale mi się wydaje, że musi być jeszcze duża zadyma. Okej, to taka mała zadymka póki co. Nie dzwoń na policję. Nie, miałem nie bić kobiet. Gargamel be like, miałem nie bić kobiet. Kolego, nie uciekaj przede mną. Nie, no jeszcze mnie wyzywa, puta madre. O, tutaj od razu jakie... No i znowu uderzyłem kobietę. No, trzeba coś fajnego znaleźć do ucieczki.
My jesteśmy Sigmami i my dbamy o środowisko. Dlatego naura. Czekajcie. Światła? Nie. Nigdy nie grałem chyba w trybie pierwszoosobowym. To jest chyba zarezerwowane dla ludzi od roleplayów. Przepraszam, zły przycisk, z złego tego. To słowo jest zbanowane. Nacisnąłem, wybaczcie mi. Widzicie, jak się do mnie przyczepili tylko dlatego, że mam łyse opony. Tylko dlatego, że mam łyse opony. Taka jest policja właśnie w naszym kraju. Patrzcie, golfa znalazłem. To auto wygląda prawie jak golf. Wysadziliśmy golfa. Zaraz będę miał komentarze jakieś pod filmikiem. Ale o co ci chodzi z golfem? Co ja zrobiłem? Aż sobie bym piątkę przybił tutaj. A patrzcie teraz. Nie no, nie wyszło mi. No ta, na lewy mi zjedź. Szeryf drogowy się znalazł. Połóż się na tym lewym, ty też się połóż. No, kolejne. Skąd wy macie prawo jazdy? Trzeba się ukryć. O, napęd tył. I w taki sposób gubimy policję. I zgubiliśmy policję. Teraz można zrobić drugą rzecz, jaką zawsze trzeba zrobić w GTA, czyli stuningować auto. <laughs> Ale brzydkie, okropne. Klaksony. O, nie, to biorę, to biorę. Reflektory. Reflektory cenony, bez homologacji, mam nadzieję. Kolor podstawowy, trzeba coś gangsterskiego wybrać. Okej. Dobra, po kilku przeróbkach nasze auto wreszcie się do czegokolwiek nadaje. Teraz jedziemy na zlot. To chyba podsumowuje najlepiej to auto. Ja znam się na drifcie. Co? Okradli cię? Czekaj! Jak już mówiłem wcześniej, nie wspieramy żadnych przestępstw.
Oddychać nie mogę!
Masz tu. I tak jestem milionerem. Dlatego nie wspieram samosądów. No ta, rozłóż się tutaj jeszcze. No ta, no, pozgłaszam was wszystkich w pizdu. O Boże, przecież miałem nie przeklinać. Widzicie, co ta gra robi ze mną. No i zapomniałem swojego zjazdu, zagadaliście mnie. I to jest właśnie zaleta JDM-ów. JDM-y nie łamią się w pół, jak spadniesz z 20 metrów. Gościu, dlaczego uderzyłeś w moją Hondę? Uciekamy w góry, tam jest więcej FPS-ów.
Gdzie masz lusterka?
Patrzcie teraz, co robię. O kurczę. O kurczę. Nie, czy ja tutaj zginę? Nie zginę tutaj, nie poddam się bez walki.
A, żona na mnie nakrzyczała, uciekam z domu, nazywam się Michael Kibidibi. Pojeżdżę sobie moją listą kompakt. O, chyba muszę jechać do lakiernika, bo przybiłem drzwi od garażu. No ta, wymuszaj pierwszeństwo.
FBI!
Zatrzymaj się, bijemy się, bijemy się. Zjeżdżaj na bok! Zjeżdżasz, nie obchodzi mnie, że nie żyjesz. Nie no, znowu pobiłem kobietę. Odstawię lepiej to auto, bo ono powoduje we mnie negatywne emocje. Muszę jechać do sklepu po amunicję, bo jestem gangsterem z GTA RP. Mam nadzieję, że po drodze nie pobiję żadnej bezbronnej kobiety. O, musimy się zatrzymać na stopie. Może pojedziesz? Jedź! Dobra, wyprzedzam cię lewym. Jak tu teraz zjechać? Muszę teraz na lewy. Trochę za bardzo wyjechałem. No ta, podjedź mi jeszcze pod dupę. Idź szybciej! No i to mi się podoba. Zabawa z Trevorem jest o wiele lepsza. Nie! Jacyś wandale zniszczyli moje auto! Nara, gościu. Wreszcie nie zabiłem tylko kobiety. <laughs> Już skasowałem auto? Nie, no tak nie może być. To tylko małe wgniecenie, zostawcie mnie. Ała! Dobra, możecie se strzelać, ale pamiętajcie, że to ja mam rakietnicę. O Boże. Dobra, wyszedłem z choroszczy. Mam nadzieję, że teraz będę nieco lepszym człowiekiem. Przemyślałem swoje zachowania i... To nie ja. Siema stary! Atakuję auta. No ta, najlepiej mnie zabić. Wiecie co ja wam powiem? W momencie mam naprawdę już dość drogi kryminalisty. Jakby... Cześć, zostaniesz moim przyjacielem? Ty jesteś zombie. A może ty będziesz moim przyjacielem? Będziesz moim kolegą? Aha. Mogłeś mnie nie wyzywać. Widzicie, to społeczeństwo mnie atakuje. Mam dość. Koniec odcinka, widzowie.